Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was, a Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj świętujemy zesłanie Ducha Świętego i zaryzykuję taką tezę, że Duch Święty to osoba w Trójcy Świętej, która może być najmniej dla nas znana, najbardziej tajemnicza, z którą może jakoś tak na co dzień trudno nam nawiązać jakąś taką relację, bo może nawet imię Jezus i imię Boga częściej wzywamy niż mówimy tak po prostu Duchu Święty. Jakoś to przychodzi tak naturalnie, że Jezus jako ten, który Słowo Boże, Syn Boży, który się wcielił i był na tym świecie, może łatwo nam z Nim nawiązać jakąś relację, bo jest Jego obraz. Bóg Ojciec automatycznie przynosi nam na myśl no, tego, do, od którego Jezus przyszedł, Boga. I zamiast może nawet Ojciec, mówimy często po prostu Bóg, Bóg Trójca i wszyscy jesteśmy w tym wszystkim pogubieni. Za tydzień będziemy obchodzić Niedzielę Trójcy Świętej, to może ten temat jakoś bardziej zgłębimy. Natomiast dzisiaj, myśląc o Duchu Świętym, no jest może nam to pewny, pewien problem to stanowi.
I może dlatego, że jako ludzie z kultury zachodniej dużo bardziej przyzwyczajeni jesteśmy do podchodzenia rzeczy, do rzeczy bardzo tak, wiecie, że najpierw zacznijmy od definicji, od wyjaśnienia terminów, wyjaśnienia pojęć. To jest spadko-, jesteśmy spadkobiercami teologii scholastycznej, a więc świętego Tomasza z Akwinu, który zawsze mówi, że na początku trzeba wyjaśnić pojęcia i terminy. I może dlatego na tym gruncie niezgłębionej nauki o Bogu, niezgłębionej pneumatologii, a więc nauki o Duchu Świętym, no czujemy się trochę nieswojo, bo przecież katechizm może nam nie dał zbyt wyczerpujących definicji, a katecheza w szkole była już dawno, dawno temu, przynajmniej dla niektórych, ale może niektórzy jeszcze mają świeże te wspomnienia. Ale Duch Święty pozostaje taki nieznany. Ale może zamiast skupiać się na definicjach, modliliśmy się dzisiaj w kolekcie, czyli tej modlitwie przed czytaniami, o to, żeby Duch Święty jakoś pokazał te cuda i znaki, które towarzyszyły pierwszemu Kościołowi, bo wydaje się, że pierwszy Kościół, o czym czytaliśmy w Dziejach Apostolskich, co może też jest i czego ilustracją może być też list świętego Pawła, pierwszy Kościół może mniej skupiał się na definicjach, a bardziej na tym, na skutkach, na skutkach działania Ducha Świętego, na tym, jak Duch Święty był obecny. Duch Święty, który działał w Kościele i tego świadectwem są Dzieje Apostolskie, które nazywane może przez niektórych są Ewangelią Ducha Świętego, bo tam bezpośrednio apostołowie mówią, postanowiliśmy Duch Święty i my, Duch nie pozwolił gdzieś iść, ale pozwolił gdzie indziej, zaprowadził ich tam. A więc można powiedzieć, że ci apostołowie bardzo mocno współpracowali. Więc trochę, żeby się nauczyć o tym Duchu Świętym, to może szczególnie warto czytać Dzieje Apostolskie. Ale nie tylko. Przecież Duch Pański spoczywał na wielu prorokach. Oni też z Nim współpracowali. Duch Święty to jest Bóg, który w nas zamieszkuje. Otrzymaliśmy Go na chrzcie, otrzymaliśmy Go w bierzmowaniu. W innych fragmentach jest też, w Ewangelii Świętego Jana też jest, jak Jezus Chrystus zmartwychwstaje, stały, pośród, staje pośród apostołów, tchnął na apostołów Ducha Świętego. No i ten Duch Święty, który w dzień Pięćdziesiątnicy zstąpił, można powiedzieć, uaktywnił swoją obecność wśród apostołów, że ich życie się zmieniło. Oni, można powiedzieć, chyba przekroczyli taką barierę myślenia, Może dzięki modlitwie, może dzięki temu wyczekiwaniu, może temu przygotowywaniu się, że Duch Święty może działać i może działać obficie w moim życiu. Bracia i siostry, od wczoraj bardzo mocno porusza mnie taki, taki moment, motyw, który gdzieś tak do mnie teraz wraca, o tym, że Bóg chce nam obficie dawać Ducha Świętego i mi osobiście też chce Go obficie dawać. Że Duch Święty we mnie mieszka i można by powiedzieć, że ten duch, i ten dostęp do Ducha Świętego jest dużo prostszy niż mi się wydaje. Pamiętam, że kiedy sam kilkanaście lat temu rozeznawałem swoje powołanie, to takim największym odkryciem i największą sprawą, która zachwyciła mnie w życiu świętego Ignacego z Loyoli, to było to, że on potrafił odczytywać działanie Ducha Świętego dzięki regułom, które gdzieś napisał, regułom rozeznawania duchów. Że to było takie proste, że on po prostu zaczął zauważać, że to w naszej głowie, w naszych myślach możemy odnaleźć ślady działania Ducha Świętego. Możemy też odnaleźć ślady działania złego ducha i nas samych, to, to prawda, ale że Bóg chce się przez nasze myśli i to, co nam gdzieś przychodzi do głowy, się z nami komunikować i przez to my możemy odkryć naprawdę dużo. Naprawdę dużo. Ale tego, czego nam potrzeba, to po prostu uwierzyć w to, że w nas wszystko jest, że każdy z nas jest obdarowany charyzmatami, że każdy z nas jest charyzmatykiem, a nie tylko ci, którzy należą do odnowy charyzmatycznej, że każdy z nas już ma to wszystko w sobie, to, co mu pomaga w odczytywaniu tego, co Bóg do niego mówi. I Duch Święty, jak to dzisiaj mówiłem do przedszkolaków na mszy świętej, można powiedzieć, uaktywnia w nas taką aplikację, taką mapę, takiego G P S a, który sprawia, że jakby mówi nam, kieruj się na południe albo kieruj się na północ. Jeśli możliwe, zawróć. To wszystko nam mówi. Tylko czasem my, tak jak mówiłem na początku o tym grzechu, tak jak mówiłem na, na, o różnych innych rzeczach, e, jakichś troskach naszego życia, albo po prostu zwykłej, zwykłemu brakowi wiary, nie wierzymy, że jakaś intuicja, która do nas przychodzi, jakaś myśl, to może być naprawdę od Ducha Świętego i może warto niej zaufać. Nawiązać współpracę. A jak to zrobić? Przede wszystkim przestać się bać. O tym mówi dzisiaj święty Paweł w liście do, do Rzymian.
Jesteśmy synami Bożymi i córkami, tutaj by należało też dodać. Nie otrzymaliśmy przecież ducha niewoli, by się pogrążać znowu w bojaźni. Ten duch, który do nas przychodzi, to nie jest ten duch, który ma nas wpychać w jakieś poczucie winy, w jakieś oskarżenia. I to jest pierwszy znak, który, po którym możemy rozpoznać, że to nie Duch Święty nas oskarża. Jeden jest tylko oskarżyciel. Duch Święty jest parakletem, a więc naszym obrońcą. A więc ten Duch wyzwala nas z lęku, żeby uwierzyć, że damy radę, że jest w nas siła, że mamy tę moc, że wszystko to jest w nas, te charyzmaty na pewno nam w tym wszystkim pomogą, ale musimy Mu zaufać i nie poddawać się strachowi, nie poddawać się temu, co mówi nam, żebyśmy się bali, bo ten Duch Święty nas do tego uzdalnia. No ale dobrze, mamy się przestać bać, ale jak to znowu, jak to w praktyce zrobić? Bo to nie łatwiej powiedzieć, a trudniej wykonać, nie? Trudniej się zrobić. A jeżeli ja cały czas żyję w lęku i nie mogę zrobić kroku naprzód? Druga rada, która mówi, jak zaprzyjaźnić się z Duchem Świętym, jest zawarta w Ewangelii Świętego Jana. Chodzi o to po prostu, że jeżeli pokochamy Jezusa, jeżeli zaczniemy Go miłować, jeżeli zaczniemy się Jemu przyglądać z miłością, to zaczniemy Go naśladować. A nie ma lepszego przykładu na współpracę z Duchem Świętym niż Jezus Chrystus, który był przepełniony Duchem Świętym, który wszystko czynił w Duchu Świętym. Dlatego, że nie było w nim grzechu też. Można powiedzieć, że Duch Święty mógł hulać tam jak u siebie, był u siebie. I dlatego przypatrując się Chrystusowi, pokochając Go i wtedy naśladując, bo pamiętacie też pewnie nieraz to tutaj mówiłem, święty Ignacy mówi, że najpierw poznać, potem pokochać i dopiero wtedy naśladować Jezusa. To jest właściwa droga. Więc kiedy poznamy, pokochamy i będziemy naśladować Chrystusa, to ten Duch Święty na nas automatycznie przyjdzie. Nie będzie innej możliwości. My automatycznie będziemy wiedzieć, co robić, bo ten G P S wewnętrzny, Duch Święty będzie nam cały czas o tym mówił. Wiele rzeczy będziemy wiedzieć, te odpowiedzi będą do nas przychodzić, bo tak się współpracuje z Duchem Świętym. Potrzeba nam wielkiego zaufania. I o to, to, to zaufanie szczególnie może dzisiaj się módlmy, o tę wiarę i to, żebyśmy rzeczywiście nie mieli w sobie ducha bojaźni, ale mocy, miłości, trzeźwego myślenia. Amen.